Z tej strony Bartłomiej Wojcieszak
I Dawid Korpacz.
i zapraszamy Was serdecznie na audycję Away From Keyboard. Dzisiaj zaczniemy bardzo smutno, bo ostatnio Dawid mnie zignorował. Wymieniłem tyle punktów, a on nie porozmawiał ze mną na temat jednego. Więc zapraszamy Was na moje marudzenie.
Przepraszam cię bardzo, Bartku, ale zapomniałem totalnie, że zadałeś mi jeszcze jedno pytanie, a czas antenowy nam się kończył. Więc tak, przypomnij, co robiliśmy w poprzedniej audycji.
No, mieliśmy razem się wypowiedzieć na temat, za co lubimy gry, ale tyle gadałem, jeszcze się mnie dopytywałeś, że nie dało rady na twoje, więc dzisiaj będziesz przede wszystkim ty, ale że zignorowałeś mój jeden punkt, bardzo nieładnie z twojej strony, wiesz co, to chciałbym go jeszcze poruszyć w miarę szybko i tutaj wspomnę, nawiązałem do pani Marii Gołaszewskiej, polskiej filozof, studentki Romana Ingardena, gdyż ona wymieniła coś takiego jak motywację odbioru. To jakby jest powód, za co cenimy gry, dlaczego chcemy w ogóle grać, prawda? Nie tylko to się odnosi do gier, ogólnie do szeroko pojętej sztuki i literatury, ale my skupiamy się tutaj na grach i pominęliśmy właściwie punkt o potrzebach i wartościach. Ja na przykład tego punktu nie rozumiem. Nie do końca. W sensie mam jakieś pomysły, ale nie wiem, czy jestem w stanie je tak dobrze wyartykułować, dlatego chciałbym usłyszeć, co ty rozumiesz przez ten punkt.
Więc tak, potrzeby wartości, bo nie spojrzałeś ze strony multiplayer na gry w poprzedniej części.
Być może, bo wiesz, ja nie spojrzałem ze strony multiplayer, bo sam bardzo rzadko gram w gry multiplayer.
Tak. Więc właśnie dlatego chciałbym cię uczulić na to, że gry multiplayer pozwalają ci przynależeć do społeczności.
I to jest ta potrzeba.
Tak. Każdy z nas ma potrzebę do tego, żeby być częścią jakiejś społeczności, czy to podstawowej rodziny, czy to klasy, czy potem strefy pracy, tak?
Mhm.
Ale też potrzebujemy mieć grupę znajomych, w którym możemy realizować swoje hobby. I właśnie tą potrzebę mogą spełniać na przykład gry online. To może być po prostu miejsce do tego, że się spotkamy. To może być powód, dla którego spotkamy się ze swoimi starymi, czy ze znajomymi, czy tam poznamy nowe osoby w środowisku, które jest dla nas przyjemne, komfortowe i miłe. Więc tak ja rozumiem ten jeden aspekt potrzeb.
Wartości w sumie mówi samo za siebie trochę, że przekazywane dane wartości przez dzieło, tak? W tym wypadku gry, no to przekazują nam, <laughs> powtórzę się, jakieś wartości.
No na przykład wspomniany w poprzednim epizodzie tej audycji Life is Strange potrafi nam świetnie pokazać wartość prawdziwej, szczerej przyjaźni.
I pewnie nie jedna gra potrafi pokazać wartość włożonej pracy, czy właśnie lojalności, bądź jakiegoś honoru.
Takie wątki są bardzo powszechne w grach. To jest praktycznie codzienność, w każdej to się znajdzie.
Jak najbardziej. I teraz jak to odnosi się do mnie? Potrzeby i wartości. Tak jak zrozumiałeś potrzeby, Nie wiem, czy ja tu jakoś się udzielam. W sensie...
Ale możesz mieć na przykład też potrzebę na doświadczanie sztuki, na doświadczanie historii.
O, i to prędzej. To prędzej.
Możesz też mieć potrzebę taką, żeby swój intelekt w pewien sposób zająć, żeby wprowadzać w niego coraz to nowe pomysły, tak? Coraz to nowe idee.
Albo z drugiej strony właśnie trochę zająć w postaci takiej, żeby nie myśleć, bo potrzebuję się odciąć.
No właśnie.
I wartości jak najbardziej, żeby pozyskać jakieś wartości z danego tytułu i być może je ocenić, w jaki sposób są przedstawione. Ale dosyć o mnie. Dawid, za co ty cenisz gry?
Więc z tego, co możecie już mnie znać z poprzednich audycji, ja wyjątkowo lubię gry, które są oparte na otwartym świecie, które są piaskownicą, więc dla mnie, za co ja cenię sobie grę, to oczywiście, że za możliwość realizowania swojej kreatywnej wizji. No na przykład uwielbiam gry, które pozwalają mi coś stworzyć. Na przykład lubię Minecrafta.
Mhm.
Za to, że po prostu mogę sobie wymyślić, o, chciałbym zaprojektować jakiś fajny dom. Mam jakąś wizję w głowie, ale mam jakąś wizję w głowie, że tak mógłby super wyglądać budynek. I po prostu odpalam sobie grę i realizuję tą wizję, którą mam w głowie.
Mhm.
Tak samo bardzo mi się podobają gry typu Cities Skylines, czyli symulator rozbudowy miast.
Mhm.
To jest ten sam powód. Po prostu tworzę miasto i bardzo mnie cieszy obserwacja tego, że coś, co zbuduję dzięki swojej kreatywności, tak, i możliwości rozwiązywania różnych problemów, potem obserwuję, jak to funkcjonuje, mogę potem zarządzać tym miastem, bo dla mnie największą zaletą gier to jest to, że stanowią dla mnie pewnego rodzaju takie intelektualne wyzwanie, że mam czym zająć swój umysł, bo ogólnie jestem taką osobą, że bardzo często latam gdzieś myślami w świat jakichś różnych tam idei i cały czas muszę sobie zajmować czymś głowę. Znaczy, po prostu wtedy się dobrze czuję i gry po prostu umożliwiają mi zrealizowanie się w rzeczach, których nie mógłbym robić tak jakby na co dzień, albo też ciężko mi byłoby wykonywać te rzeczy na co dzień.
Mhm.
Też lubię gry za to. A, jeszcze zanim co, to jeszcze podam przykład takiej gry, którą bardzo lubię, Automation. Ogólnie jestem technikiem pojazdów samochodowych i gra ta pozwala mi zaprojektować swój własny samochód od podstaw, od silnika i tam mam różne wykresy w grze. Każdy element silnika tak jakby mogę zaprojektować, z jakiego materiału jest wykonany, jakie ma wymiary, tak?
Normalnie każdą śrubkę, tłoki w ogóle?
No śrubka nie, ale tłok, korbowody mogę dobierać odpowiednie rodzaje, wał, ułożenie cylindrów.
Wow.
Tak, a potem przechodzimy do aspektów tego samochodu, jak na przykład, no nie wiem, mogę modelować karoserię, mogę dodawać tam jakieś akcesoria, klamki, mogę decydować o wyposażeniu tego samochodu, a potem w połączeniu z inną grą, BeamNG Drive, mogę po prostu sobie przetestować ten samochód. BeamNG ma bardzo dobry system fizyki i ogólnie odwzorowywania uszkodzeń i mogę przez tak jakby pole testowe przejechać tym samochodem, zobaczyć, co w nim nie działa, co w nim działa, co muszę poprawić, co muszę dorobić i właśnie to uwielbiam w grach, tą taką możliwość eksperymentowania.
Mhm. Nie zapomnij, żeby sprawdzać, gdzie jest linia zgniotu, no nie?
<laughs> <laughs> Oj tam, oj tam.
Gdzie się kończy? Bo u mnie w Unie to się kończyła za bagażnikiem. Dobra, nieważne.
Tak.
Za co jeszcze cenisz gry? Bo szczerze, jak ja na przykład nie wyobrażam sobie grać w coś takiego.
Jeszcze...
Dla mnie to by było tak nudne, Boże.
No, ale jeszcze wracając na przykład do tego City Skylines i gier, które na przykład uczą cię zarządzania, to jest super metoda, abyś ty się w sumie czegoś z tej gry takiego nawet wartościowego nauczył, bo tak szczerze ci powiem, że w wielu grach masz systemy budżetu.
Mhm.
I gry potrafią cię naprawdę nauczyć w pewien sposób zarządzania pieniędzmi. Na przykład zobacz, są takie Simsy, nie?
Mhm.
Oczywiście, że ten budżet i ceny i wartości niektórych przedmiotów zupełnie nie mają porównania do rzeczywistości, ale jednakowoż musisz się troszczyć o ten budżet, musisz zadbać o wpływy i wypływy gotówki, tak?
Do rzeczywistości.
Więc w wieku 12-10 lat myślę, że osoba, która ma styczność z tymi grami, czyli taka jak ja na przykład, nie?
Mhm.
To może bardziej docenić wartość pieniądza. To właśnie też za to sobie cenię te gry, za ten aspekt taki bardziej przyziemny, że mogą nas wiele nauczyć.
Mhm.
I jeszcze dążąc do tego, czego gry mogą nas nauczyć. Więc szperałem w internecie, przygotowując się do tego odcinka, znalazłem parę artykułów. Między innymi był to artykuł Polskiej Agencji Prasowej z 2014 roku, która odnosiła się do badań przeprowadzonego wśród uczniów szóstych klas szkół podstawowych, w którym udowodniono, że gry wpływają pozytywnie na kreatywność, zdolność do szybkiego reagowania, spostrzegawczość, naukę języków obcych i mają też pozytywny wpływ, tak jak wspomniałem, na kształtowanie świadomości ekonomicznej.
Zaraz, zaraz, zaraz. Tak jak poprzednie punkty już wielokrotnie słyszałem i zawsze wyciągam je, gdy ktoś oskarża mnie o głupie hobby, tak, to ostatnie to jest dla mnie nowość. Kształtowanie świadomości ekonomicznej, tak?
No to to, o czym ja wspomniałem.
Tak, wiem, o czym ty mówiłeś, ale dla mnie to jest coś kompletnie nowego mimo wszystko.
No tak, no dobra, czyli tak jak wspomniałem Simsy, masz budżet, w większości gier masz jakąś walutę, tak? I w większości gier musisz zarabiać w jakiś sposób i wydawać te pieniądze.
No tak.
I na przykład dla osoby takiej jak ja czy ty, jak mamy po te 22, 23 lata, tak jakby to już aż tak bardzo nas nie dotyczy, z gier już się za bardzo ekonomii nie nauczymy, ale weźmy takiego 10, 11, 12-latka, co siada do gry?
Takiego mnie 12 lat temu, dokładnie, no. Ja się też nauczyłem co nieco o pieniądzach wtedy. W sumie nawet nie zdawałem sobie z tego sprawy.
No właśnie, ale tak, żebym cały czas ja tylko nie gadał w trakcie tego odcinka, proszę powiedz mi, czy zauważyłeś u siebie przy graniu poprawę tych punktów, które wymieniłem? Kreatywności, zdolności szybkiego reagowania, spostrzegawczości, może języki obce ci się polepszyły?
Zacznę od tego, co najprostsze, jakby ja się nauczyłem angielskiego dzięki, nie tylko dzięki grom, ale też dzięki grom.
Bo musiałem sam obsługiwać anglojęzyczne menu, sam musiałem rozumieć, co ode mnie NPC wymagają, postacie niezależne, prawda? Jak mnie wysyłają na jakieś zadanie, na jakiegoś questa, no nikt mi nie powiedział. Znaczników w niektórych grach nie było, więc musiałem sam zrozumieć, o co im chodzi, tak? Sam sobie to przetłumaczyć, sam się nauczyć języka w ten sposób.
Mhm.
Tam jeszcze była spostrzegawczość, pamiętam.
A czekaj, zanim spostrzegawczość, to jeszcze się do ciebie odniosę, że miałem dokładnie tak samo. Ja byłem dzieciakiem, który był słaby z angielskiego, zanim zacząłem grać. Czyli jak miałem tak 10-12 lat, a uczyłem się od przedszkola tego języka, w ogóle nic nie kumałem. Zacząłem grać, pamiętam, w wieku 11 lat grałem sobie w Fallouta New Vegas, czy tam w Fallouta 3 i ta gra mnie po prostu zmusiła do tego, abym umiał angielski.
Tak, podobnie. Ja też dopóki nie ruszyłem trochę właśnie anglojęzycznej kultury w postaci gier, czy filmów, seriali, to nie miałem pojęcia zbytnio o angielskim. Idąc dalej, tak jak powiedziałem, spostrzegawczość.
Spostrzegawczość.
Ja uważam, że jestem spostrzegawczy. W sensie dużo lubię obserwować i dużo lubię patrzeć, co się dzieje.
Mhm.
Szukam schematów bardzo często, ze względu na to, że dużo grałem w gry i nauczyłem się rozpoznawać schematy. I staram się domyślać, co ktoś zrobi, co się stanie. Takie, można powiedzieć, przewidywanie, ale też jakby wyobrażenie sobie konsekwencji danych czynów.
Przewidywanie. Mhm.
Czyli no trochę spostrzegawczość w tym wszystkim, prawda?
No u mnie to tak samo w trakcie grania zdecydowanie wzrosło, bo na przykład jak grałem w gry typu point and clicker, czyli że trzeba było coś znajdować w stercie rzeczy.
Mhm.
A właśnie to też jeszcze języka mnie nauczyło, bo była nazwa rzeczy po angielsku i w stercie rzeczy trzeba było ją znaleźć, tą rzecz.
Tak.
Więc wyczuliłem się po prostu na szukanie, czyli też poprawiłem swoje metody, w jaki sposób przeszukiwać jakieś rzeczy, w jaki sposób patrzeć, w jaki sposób postrzegać.
Mhm.
Też tak samo na przykład strzelanki potrafią poprawić naszą spostrzegawczość, potrafią...
Jak nie będziesz pierwszy, który zauważy przeciwnika, no to zaraz leżysz i tylko patrzysz, jak się gra.
Przegrywasz.
Dokładnie.
No właśnie. Wyszukiwanie w krzakach przeciwnika jest dobrym treningiem na spostrzegawczość.
Jak najbardziej, jak najbardziej.
<laughs> Tu chyba więcej dodawać nie trzeba, bo to jest według mnie bardzo oczywiste, że im dłużej ćwiczysz daną umiejętność, a spostrzegawczość, jak zresztą każda taka cecha jest umiejętnością i można ją nabyć, to im dłużej ją ćwiczysz, tym jesteś w tym lepszy, więc im bardziej ćwiczysz spostrzegawczość nawet w grach, to tym będziesz bardziej spostrzegawczy w rzeczywistości.
Jak najbardziej. Co tam jeszcze było?
Zdolność do szybkiego reagowania.
Tak, zawsze jak mi coś upada, to złapię. Złapię.
<laughs> Zła.
W sensie nikogo nigdy przy tym nie ma, nikt nie jest w stanie tego zobaczyć, ale ile razy mi telefon upadał, a ja go złapałem. Na przykład jak myję zęby i kładę sobie telefon na półce przed sobą, tej pod lustrem, no nie?
Mhm.
Wielokrotnie on mi się ześlizgiwał, a ja go lewą ręką myk nagle. Ja nawet tego nie myślę o tym, ja to robię po prostu.
Automatyzm taki.
Automat działa.
Mhm.
A już nawet jak na rękę mi źle upadnie i poleci dalej, to nogę podkładam. Też zawsze zdążę.
W ten sposób mi się aż tak jeszcze nie potłukł.
Ja zauważyłem ogólnie, że w większości gier jesteśmy cały czas zmuszani do szybkiego podejmowania decyzji, albo sprawdzany jest nasz refleks, sprawdzana jest też często nasza inteligencja na czas. I dzięki temu po prostu już w jakiś sposób się przyzwyczajamy do tego, że jest to od nas tak jakby wymagane.
No.
A im dłużej jest coś od nas wymagane, tak jak poruszałem to wcześniej?
Im więcej coś ćwiczymy, tym lepiej sobie w tym radzimy, jak najbardziej.
Tak.
I ostatnim punktem chyba była kreatywność, dobrze pamiętam?
Tak, zdecydowanie.
Ciężko tutaj się z tym kłócić, chociaż sam nie jestem w stanie podać takiego konkretnego przykładu, w jaki sposób gry poprawiły u mnie kreatywność. Nie wiem, czy uważam się nawet za osobę kreatywną. W sensie chciałbym, ale mówię, nie mam dowodów.
Bo na przykład to jest ciekawe, bo za najbardziej kreatywne takie źródło spędzania czasu często uważane są książki, bo zmuszają nas do wyobrażania sobie tego, co widzimy.
Tak.
I dzięki temu tworzymy sobie wizję w głowie, tak? Tylko że za pomocą gry możemy, tak jak na przykład City Skylines, mamy na początku pustą planszę i my tą sami...
Musimy stworzyć najpierw tą wizję, a dopiero później ona się przekłada na grę.
Tak, i my musimy wymyślić to miasto od początku i to się naprawdę aż tak nie różni od zaplanowania miasta w rzeczywistości.
Na papier, można powiedzieć.
Znaczy się wiadomo, że inne warunki są, tak? Ale tak drogi działają w ten sam sposób. Tak samo samochody muszą gdzieś dojechać. Są biznesy, są strefy komercyjne, są strefy przemysłowe i to wszystko musi z sobą współgrać.
Mhm.
Więc wpaść na rozstawienie, dróg, które będzie wspomagało transport. W skrócie mówiąc, bardzo dużo uczysz się kreatywnego też zarządzania. Ogólnie kreatywności. I na przykład też u mnie się poprawiła ta kreatywność, bo im na przykład, wracając jeszcze do Minecrafta, im więcej budynków zbudowałem, tym potem zdecydowanie te moje budynki były ładniejsze, a skoro były ładniejsze i miałem więcej pomysłów, czyli byłem bardziej kreatywny.
Mhm.
Prosta, prosta logika, proste rozumowanie.
No ja właśnie nie grałem zbytnio w takie piaskownice jak ty, te kreatywne, Garry's Moda czy Minecrafta.
Mhm.
Coś tam kiedyś, ale niezbyt mnie to rajcowało. Bardziej byłem skupiony na historiach, na RPG-ach, na właśnie emocjach, przeżyciach. To było dla mnie takim konikiem, więc nie wiem, zwyczajnie nie wiem, jeśli chodzi o mnie.
Tak. A chciałem się ciebie zapytać jeszcze o coś innego, bo według też tego badania gry potrafią mieć wysoką wartość edukacyjną. I chciałem się zapytać, czy to prawda, czy gry cię czegoś nauczyły?
Przecież mówiliśmy o języku, prawda? To już jest podstawowy przykład, który mogę tutaj przytoczyć. Ale takim innym przykładem to mi się wydaje, że takie logiczne właśnie myślenie i pojmowanie konsekwencji.
Często się mówi, że w grach mamy taką ułudę wyboru, bo później prowadzi to do tych samych konsekwencji, prawda?
Mhm.
Nie we wszystkich jednak. Zwłaszcza tutaj mogę podać przykład Fallouta New Vegas, gdzie rzeczywiście nasze wybory mają konsekwencje i zależnie od tego, co wybierzemy, postacie niezależne reagują na nasze działania, prawda? Nie tylko postacie niezależne, ale również cały świat reaguje na nasze działania.
Ale Fallout New Vegas, Fallout New Vegas, a przecież zobacz, że jest cały świat gier edukacyjnych.
No tak, ale ja mówię na bazie swoich doświadczeń.
No tak.
Prawda? Jak najbardziej. Mamy gry edukacyjne. Przecież ja zaczynałem od takich gier edukacyjnych swoją przygodę z grami, od jakiegoś Reksia, Bolka i Lolka, gdzie jako Reksio zarządzałem szklarnią chyba, czy coś takiego, prawda?
Mhm.
Miałem też jakąś gierę, co matematyki mnie uczyła. Ogólnie gry mnie uczyły. Na początku tym bardziej gry mnie uczyły. Takich podstawowych rzeczy.
Mi się w głowie zapisał taki jeden szczególny tytuł, Crazy Machines 101 zagadek.
O matko. Tak, tak, grałem w to.
Grałeś?
To też było cudowne. I to też rozwijało przede wszystkim logiczne myślenie.
Tak, bo gra dawała nam pulę 101 zagadek opartych na fizyce z prawdziwego świata, elektryce i ogólnie na chemii też poniekąd, powiedzmy, bo tak.
Mhm. Chemii było tam mało, ale troszkę też było.
Ale ogólnie ta gra polegała na tym, że mamy te zagadki i każde rozwiązanie uczyło nas tego albo na przykład w jaki sposób działają przekładnie, w jaki sposób działa prąd. Ta gra była pierwszym moim kontaktem z próbą przekazania mi wiedzy na temat elektryczności.
Mhm.
I myślę, że bardzo dużo mi to dała, bo patrząc na to, ile ta gra mi dała, to jestem w stanie zauważyć, że niektórzy nie wiedzą nawet tego, co ta gra mi zaoferowała. Nawet dzisiaj, w wieku 20 lat, nie mają takiego pojęcia o elektryczności, które mi ta gra przekazała w wieku 10. To jest trochę dziwne i śmieszne, ale my ogólnie z Bartkiem jesteśmy po technikach.
Ja jestem po elektroniku, a ty po...
<laughs> A ja po samochodówce, a też samochód przecież w większości to ma mnóstwo urządzeń elektrycznych.
Ma, ma, oj ma.
Tak, i jak jeszcze byłem dzieckiem, to ta gra nauczyła mnie tego, jak działają przekładnie, jak działa chociażby grawitacja, zwyczajne takie rzeczy, z którymi mamy do czynienia na co dzień.
Podstawy fizyczne, można powiedzieć, ci przekazała.
Tak, i właśnie myślę, że to są główne te powody, dla których zainteresowałem się grami, za które cenię sobie gry. Oczywiście też historię, tak samo, dobrze opowiedziana historia, piękny świat, wartości wizualne, wartości artystyczne to jest też coś, co mnie absolutnie pociąga, ale żeby nie powtarzać tego drugi raz co ty, to ja stawiam przede wszystkim na kreatywność.
Kreatywność. No, ja zdecydowanie na emocje. To jest mój konik. I tego mi ostatnio brakuje.
Mam nadzieję, że wyczerpaliśmy ten temat i
Wyczerpaliśmy sami siebie.
mieliście okazję nas lepiej poznać dzięki tej audycji. Mam nadzieję, że też was nie zanudziliśmy i to co, do usłyszenia!
Dziękujemy bardzo.
Z wami był Dawid Korpacz.
I Bartek Wojcieszak. Cześć.